We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we
Hej kochani, z okazji najbliższych nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałabym Wam życzyć. Nie jestem najlepsza w życzeniach, także będą to mało oryginalne, proste i najfajniejsze takie są. Czyli wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku! Komytka!
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Kochani, chcę Wam życzyć zdrowych, miłych, pełnych harmonii, empatii i szacunku świąt. Dużo miłości i szczerości, by ten czas spędzić jak najlepiej ze swoimi bliskimi, by być tu i teraz, nie żyć przeszłością, doceniać to, co się ma, by planować przyszłość. Wesołych świąt i szampańskiej zabawy sylwestrowej, by strzelały tylko korki od Piccolo. Wesołych świąt jeszcze raz.
Kochani, z okazji Świąt Bożego Narodzenia, ja, blondyna Iza, czyli tak zwana Norkowa, chciałabym Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze. Życzę Wam, aby te święta były spędzone w gronie najbliższych znajomych, rodziny, żeby były niezapomniane i żeby nowy rok był lepszy od tego, co jest teraz, żebyście mogli spełniać swoje marzenia. I pamiętajcie, święta to jest czas, kiedy możecie być leniwymi bułami, które jedzą bardzo dużo jedzenia, więc życzę Wam wszystkiego dobrego i żeby jedzenie było smaczne.
Moi drodzy, chciałabym Wam życzyć wesołych świąt, żebyście spędzili je w rodzinnym gronie lub tak po prostu jak chcecie. Samych pyszności na tym wigilijnym stole oraz to, żeby te nasze konie potem miały siłę nas dźwigać, a przede wszystkim wymarzonych prezentów pod choinką i żebyście otrzymali to, co pragniecie. Wesołych świąt.
Cześć, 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 ja tu tylko na chwilę, tak na szybko. Życzę Wam wszystkich wesołych świąt, mnóstwa prezentów, miłości i czego sobie życzycie w ten piękny dzień. Buziaki.
Hej, z tej strony Gazela Chciałybyśmy dzisiaj złożyć Wam serdeczne, najwspanialsze życzenia świąteczne.
i Julia.
Końskie oczywiście.
Tak. Żebyście spędzili ten czas z rodziną i żebyście odpoczęli, bo do tego również służą święta.
Żeby Wam się w jeździectwie wiodło, bo to jest też bardzo ważne, a kanał iście koński.
I żebyście pod choinką znaleźli dużo końskich prezentów.
Ale nie prezenty są najważniejsze, pamiętajcie. Miłość przede wszystkim. Miłość i rodzina. Spędźcie te święta i w sumie resztę życia szczęśliwie i spokojnie. Dzięki.
Moi drodzy, ja od siebie i Dorci, symulator całowania Dorci, chciałybyśmy w sumie Wam życzyć, żeby ten nowy rok, który będzie jeszcze lepszy niż poprzedni.
A i bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Tak? Trzeba teraz mi zjeść bat.
Cześć kochani, z Rudą chciałybyśmy życzyć Wam wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia, spełnienia najskrytszych marzeń, świetnych prezentów i aby nadchodzący rok był dla Was jeszcze lepszy niż poprzedni.
Życzę Wam z okazji nadchodzących świąt zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Wydaje mi się, że jeżeli nie to, no to nic inne się nie uda. Szczęścia, pieniążków, wymarzonych prezentów, zielonej choinki i tego, aby przyszły rok był dla Was jeszcze lepszy oraz życzę Wam niezapomnianego, szalonego i z głową spędzonego Sylwestra.